Cześć, z tej strony Natalia i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym dzisiaj oficjalnie sprzedajemy nasze mieszkanie. Nagrywanie tego vloga zaczynamy dosyć szybko, bo mamy aktualnie godzinę 8:25, a my już jesteśmy ogarnięci i gotowi. Generalnie podpisanie aktu końcowego z przyszłymi właścicielami naszego mieszkania mamy na godzinę 9:45, ale wczoraj razem z Karolem przygotowywaliśmy wszystkie dokumenty, które są niezbędne właśnie do podpisania aktu i co się okazało, że w trakcie skończył nam się tusz w drukarce. To jest po prostu złośliwość rzeczy martwych, my tej drukarki praktycznie nie używamy, a jak chcemy użyć, to zawsze kończy się tusz.
No to jest jakaś masakra, nie wiem. Zawsze w najgorszym momencie.
Tak!
Wszystko.
Najszybciej ten tusz damy radę kupić o godzinie 9, bo wcześniej wszystkie sklepy są pozamykane, ale zanim pojedziemy do MediaMarktu po ten tusz, to zajedziemy jeszcze na chwilę do urzędu, bo stwierdziliśmy, że warto by było przed podpisaniem aktu wziąć oryginał odpisu naszego skróconego aktu małżeństwa. Nie wiemy tak naprawdę, czy będziemy musieli zostawić oryginały dokumentów u notariusza, więc stwierdziliśmy, że bezpieczniej będzie po prostu złożyć już wniosek o odpis.
No szkoda tylko, że stwierdziliśmy to wczoraj i że nie zrobiliśmy tego wcześniej, ale to z nami to jest klasyk.
Ale zobacz, jak fajnie jest, Karol. Zaczęliśmy dzień o godzinie 7.
Nie no, to jest mega mocne. Ja jeszcze nie pamiętam, kiedy ostatnio nagrywaliśmy tak wcześnie.
No właśnie, będziemy mieli mega długi dzień. Razem z Karolem w ogóle nie jedliśmy śniadania, bo po podpisaniu aktu jedziemy się spotkać na śniadanko z Jaworkami. Mam nadzieję tylko, że wytrzymamy do tej godziny, bo to pewnie będzie gdzieś 11.
No jakoś tak.
Może 10:30, a my jesteśmy na nogach od 7.
Znaczy ja póki co nie jestem głodny, bo jeszcze czuję kolację, którą jadłem całkiem niedawno.
Ja może sobie później zrobię herbatkę, jak wrócimy, ale właśnie, zbieramy się i jedziemy, co? Żeby się ze wszystkim wyrobić.
No.
Jesteśmy już po wizycie w urzędzie, poszło nam ekspresowo, było 0 ludzi w kolejce.
Zero. Pierwszy raz widziałem tak pusty urząd.
<laughs> Nikogo nie było! W ogóle dostaliśmy akt od ręki, bo okazało się, że był w systemie, bo my braliśmy razem z Karolem ślub w Gdańsku, więc pani nam tylko wydrukowała i w ogóle widziałam pana, u którego rezerwowaliśmy termin naszego ślubu.
Tak, też go widziałem. W ogóle pan wtedy trochę zrobił nam przysługę, nie? Bo wcisnął nas.
Nie, on nam zrobił nowy termin.
A, otworzył dla nas nowy termin.
Tak, nowy dzień.
No, faktycznie, tak było. Ale zarąbisty jest ten urząd. Uwielbiam tutaj przyjeżdżać. Zawsze ci państwo są tacy mili, ja nie wiem.
Jak nie w urzędach.
Jak nie w urzędach, w sensie te czasy, kiedy pracownicy urzędowi byli niemili, już chyba minęły. W sensie my byliśmy przez ostatnie 2 lata z 10 razy w urzędzie i chyba ani razu nie było niemiłego pracownika.
No. Zawsze każdy jest taki miły i uśmiechnięty.
No, ale dobra, jest godzina 9:03, więc idealnie 3 minuty temu otworzył się MediaMarkt. Jedziemy po tusz, wracamy do domu, drukujemy i jedziemy podpisać ten ostateczny akt. Uff, czujesz to, Natalia?
Za godzinę nie będziemy mieli mieszkania naszego.
No tak oficjalnie za godzinę przestaniemy być właścicielami, tak już formalnie, naszego mieszkania.
Oficjalnie.
Mocne.
Ale dziwnie. <laughs> Okej, dojechaliśmy do MediaMarktu. Jest tusz.
109 zł, czaisz? To jest taki scam. Ta drukarka nasza, ona kosztowała chyba z 200 zł.
Tak, a tusz?
A teraz za tuszę płacimy stówę dosłownie miesięcznie.
Za każdym razem.
To jest masakra, no nic, dobra, bierzemy i idziemy drukować.
No to oficjalnie sprzedaliśmy nasze mieszkanko.
Tak, już oficjalnie nie jesteśmy właścicielami, nie?
Tak, ale dziwnie. Tak mi smutno, z jednej strony fajnie, bo wiem, że idzie nowe, fajniejsze, ale to mieszkanko było takie fajne, że trochę mi też smutno.
No mi też, ale przestanie być ci smutno dalej, jak zobaczysz przelew na koncie, bo <laughs> tak naprawdę to będzie największy przelew w naszym życiu, nie? Płatny za to mieszkanie.
Szkoda tylko, Karol, że będziemy musieli go zaraz puścić dalej.
No ja wiem, no będzie na koncie pewnie z 2 dni, bo zaraz leci, wiecie, jako wpłata na dom, ale nie no fajnie, fajnie, że się udało, widzowie, fajnie, że się udało za taką cenę sprzedać to mieszkanie, bo...
I że fajni ludzie to kupili.
Tak, i że fajni ludzie to kupili, bo czujemy, że oddajemy mieszkanie w dobre ręce i tutaj też protip dla was, już taki wiecie, po sprzedaży mieszkania, zawsze jak będziecie kupowali jakąkolwiek nieruchomość, patrzcie na lokalizację, bo jakby nie powiemy wam, za ile sprzedaliśmy to mieszkanie, jaka była kwota, chociaż kwota jest potężna.
Tak.
Możemy wam zdradzić, że za 2 razy więcej niż kupiliśmy?
Mhm.
Myślę, że to możemy powiedzieć. Więc tak naprawdę przez 4 lata wartość tego mieszkania, co prawda wykończonego, wzrosła razy 2.
Ale wykończenie, Karol, to było bardzo mało kosztowne w tamtych czasach w porównaniu do teraz.
No tak, nie, no tak, no mieszkanie naprawdę bardzo mocno wzrosło na wartości nasze, no ale to głównie dlatego, że jakby kupując je wybraliśmy fajną lokalizację, więc pamiętajcie, że jak będziecie coś kupowali, zawsze patrzcie na lokalizację, bo z czasem ta wartość mniej lub bardziej będzie rosła, jak ta lokalizacja po prostu będzie dobra. Zrobiliśmy tak samo teraz z domem, więc no polecamy.
Tak.
Taki protip, ale zostało nam, Natalia, mało czasu.
Mało czasu.
Generalnie jeszcze w tym miesiącu, widzowie, w kwietniu, no, oddamy klucze nowym właścicielom i zakończymy ten piękny etap mieszkania w tym mieszkaniu, które do tej pory widzieliście.
Oddajemy klucze. Ale na sam koniec pokażemy wam rzeczy, których nigdy nie pokazywaliśmy.
No, można tak zrobić, bo tak, jak będziemy się wyprowadzali, to będziemy mogli trochę bardziej pokazać okolice i tak dalej.
Związane z tym mieszkaniem. Tak.
Wiadomo, nie będziemy zdradzali dokładnie miejsca tego mieszkania, żeby no, nowi właściciele też nie czuli się, wiesz.
No tak, ale wiecie, pokażemy osiedle, gdzie mieszkaliśmy, pokażemy, w jakie miejsca często chodziliśmy i w ogóle wytłumaczymy kilka sytuacji, bo ja na przykład mam jedną taką fajną do opowiedzenia, ale to...
No. Okej, ale to przy przeprowadzce.
Tak, to jeszcze nie teraz.
Jawor przed chwilą nam napisał, że jednak jest sam, bo Olcia się źle czuje, więc będziemy się na śniadanko chyba z samym Pawłem, ale on jest jeszcze na domu, więc zanim on tu przyjedzie, to jeszcze chwila minie.
To idziemy się przebrać z tych oficjalnych ciuchów.
No, chyba tak, jedźmy do domu, przebierzmy się, bo ja w tej koszuli czuję się trochę zbyt oficjalnie, no i potem pójdziemy na śniadanie, ale no faktycznie, taka 11:30, myślę, będziemy jedli.
No. Okej, my jesteśmy już przebrani, jesteśmy już w samochodzie i ja w ogóle zrobiłam sobie na drogę herbatę, bo tak zmarzłam. Jest tak obrzydliwa pogoda, nie dosyć, że pada śnieg, to wieje taki wiatr, a ja miałam na sobie tylko koszulę i cienki płaszczyk, więc teraz mam już grubą kurtkę, mam herbatkę i jestem gotowa na śniadanko. Właśnie jesteśmy już w drodze do Bistro Oliwa, jedziemy do śniadaniowni, w której kiedyś już razem z Karolem byliśmy i mega nam smakowało, więc mam nadzieję, że tym razem będzie podobnie.
O, jest i on!
Jesteśmy już w środku, właśnie chciałam powiedzieć, że czekamy na Pawła, ale dokładnie w tym momencie Paweł przyszedł. Dwa vlogaski nagrywane jednocześnie.
Cześć! Hello, hello, hello! Na dwa aparaty lecimy, widzę.
Na dwa aparaty, tak jest.
Elo, siadaj.
Okej, jesteśmy już po śniadanku, było spoko, posiedzieliśmy chyba półtorej godziny sobie plotkowaliśmy, szkoda tylko, że Olci nie było, ale może zobaczymy się z nią w weekend, bo Paweł z Olą zaprosili nas na grilla, ale nie wiadomo, jak pogoda dopisze, bo ostatnio pogoda pokazywała, że w weekend w Trójmieście będzie 19 stopni i słoneczko, a teraz pokazuje już 14 i słońce za chmurami, więc nie wiem, czy ten grill się uda.
Mi się wydaje, tak szczerze, wydaje mi się, że chyba nie.
W ogóle też po śniadaniu byliśmy zobaczyć auto Pawła, bo ma nowy kolor, nie będę zdradzała oczywiście jaki, to będziecie mogli zobaczyć na jego kanale pewnie za jakieś 2 tygodnie.
<laughs> No pewnie jakoś tak, ale ładna folia.
<laughs> Mega ładny, bardzo mi się podobał.
Mega ładna.
Ale jest tak zimno, że dobrze, że wzięłam tą herbatkę, Karol.
No, szczerze, ja się siebie śmiałem, ale napiłbym się jej teraz trochę.
No teraz proszę, proszę. Teraz niestety widzowie jedziemy robić trochę mniej ekscytujące rzeczy, bo Karol wymyślił, że chce pojechać do jakiegoś sklepu, zobaczyć farbę do malowania betonu, czy coś takiego.
Tak, rozmawiając z Pawłem właśnie okazało się, że był w takim sklepie całkiem niedawno, a tak się składa, że my potrzebujemy farby do betonu do naszego garażu wolnostojącego.
<laughs> Tak.
No a do końca jeszcze nie wiem jaką, więc idealnie się złożyło. Natalia, pojedziemy i zapytamy, co nam polecają.
Fajne jest to, że Paweł z Olą też wykańczają swój dom i są na bardziej zaawansowanym etapie i możemy o dużo rzeczy ich pytać, więc takim męczymy dupę.
Tak! Jezu, serio, oni tak nam pomagają. No trochę ich męczymy, ale...
<laughs> Dużo ciekawych rzeczy się dowiadujemy i na przykład Karol się zgadał właśnie z Pawłem o tym sklepie, więc jedziemy zobaczyć farbę do betonu.
No. Jedziemy.
Uhu! Okej, jesteśmy już po wizycie w sklepie. Mamy tutaj próbniki różnych szarych farb, bo właśnie w garażu chcemy mieć szarą podłogę i w sumie dowiedzieliśmy się tyle, że na razie nie możemy tego zrobić. Niestety w naszym garażu będzie poprawiana podłoga, więc dopiero taką farbę będziemy mogli położyć za jakieś półtorej miesiąca. Wzięliśmy sobie próbki różnych kolorów, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądało w garażu, bo tak jak możecie tutaj zauważyć, niektóre są bardziej szare, niektóre wpadają w odcień błękitny, niektóre w beżowy i jesteśmy w sumie ciekawi, jak to będzie wyglądało w garażu, w którym nie ma okien. Dzisiaj jedziemy na budowę to zrobić?
No nie mamy pilota do garażu, nie? Więc ciężko.
A no tak, zapomniałam.
Nie wejdziemy. W ogóle wy widzowie jeszcze nie widzieliście tego garażu wolnostojącego.
Bo cały czas nie są zrobione bramy w nim.
No właśnie, tam są niewyregulowane bramy, więc musielibyśmy to podnosić i otwierać ręcznie, ale tak szczerze, ja nie wiem, czy jak pojedziemy z tym na garaż, to cokolwiek nam to pokaże, bo <laughs> patrzcie, jakie to jest małe.
No ale nie ma większych takich wzorników, nie?
No wiem właśnie, no. Pani powiedziała, że na dużej powierzchni to będzie raczej wydawało się ciemniejsze, czyli trzeba brać jaśniejsze kolory.
Tak.
No i to będzie trzeba zrobić przy okazji, wydaje mi się, jak będziemy na domu i będziemy mieli pilota, nie?
No, chyba tak. Z racji tego, że dzisiaj załatwiamy rzeczy związane z domem, to po raz kolejny przyjechaliśmy do Orange, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale jakieś 5 vlogów temu, może nawet dawniej, byliśmy tutaj, żeby ogarnąć internet. Pani miała wtedy wysłać zapytanie do właściciela światłowodu, czy jest w stanie pociągnąć nam go do domu i oddzwonić za tydzień.
No tak, ogólnie złożyła wniosek o dorejonizowanie i miała do nas zadzwonić.
Tak.
Jaka jest decyzja, nie? Czy są zainteresowani, czy nie, ale...
Niestety telefonu się nie doczekaliśmy, więc tydzień temu przyjechaliśmy tutaj i zostawiliśmy swój numer. Pani miała do nas oddzwonić i znowu do nas nie oddzwoniła, więc trzecia próba.
Tak. Bo ciekawe jest to, że musimy trafić na dokładnie tego samego pracownika, który obsługiwał nas wtedy, bo żaden inny pracownik nawet w tym samym salonie?
Tak. Nie jest w stanie tego sprawdzić.
Tak, więc idziemy, zobaczymy, czy nasza pani dzisiaj będzie.
No Niestety, jesteśmy już po wizycie w Orange. Okazało się, że naszej pani dzisiaj nie ma, więc nic nie udało nam się załatwić. Będziemy musieli przyjechać kolejny raz, czwarty prawdopodobnie, może nawet piąty, jak się <laughs> znowu nie uda spotkać. Mam nadzieję, że w końcu uda nam się to ogarnąć, ale w tej galerii, w której jest Orange, jest też Carrefour i nie wiem, czy pamiętacie, jak ostatnio szukałam lodów Rafaello z sokiem brzoskwiniowym i okazało się, że są tutaj. To jest, Karol, moja nowość, ja ją rezerwuję, tak?
Dobrze, okej, bierz Natalia, ja przetestuję potem dla widzów coś innego.
Mega fajnie wygląda ten lód, ale jest bardzo mały. Jakby papierek wydaje się spory, ale ten lód zaczyna się tutaj i kończy tu.
Serio?
On jest taki mini.
<laughs> Co jest?
No nic, idziemy testować. Ile on w ogóle kosztuje? 6,49, jak na takiego małego loda, to całkiem sporo. Okej, wróciliśmy już do samochodu, otworzyłam tego loda i patrzcie, jaki on jest malutki.
Co jest?
Taki baby lodzik.
On jest na strzała.
On w ogóle jest w polewie z białej czekolady i są tutaj kawałki brzoskwini też.
Okej, ciekawie to wygląda.
Bardzo dobra czekolada. Czuć, że nie jest to tylko biała czekolada, jest taki fajny posmak. To puree z brzoskwini też jest całkiem dobre, nie jest aż takie sztuczne i całość smakuje naprawdę dobrze.
Warto było polować na to od tygodnia?
Warto było. Naprawdę dobry lód. Mózg ci zamarznie zaraz.
Nie, mózg mi zamarznie, ale za bardzo kwiatowy jak dla mnie.
Właśnie chciałam powiedzieć, że jest taki damski.
No, jest taki damski, trochę jakbyście perfumy damskie jedli. Może być, ale nie, sam siebie bym nie kupił.
Dobra, to oddaj mi, ja go dokończę. Przed chwileczką wróciliśmy do domu. Poza nagraniem w ogóle byliśmy się spotkać jeszcze z Karola kuzynką, bo okazało się, że jest w Trójmieście na wycieczce szkolnej i jej koleżanki chciały porobić sobie fotki, więc pojechaliśmy tam, zrobiliśmy kilka fotek, ale powiem wam, że przez to, że dzisiaj jest taka paskudna pogoda i przez to, że wstaliśmy o godzinie 7, to jedyne, o czym marzę, to ciepły kocyk, Netflix i kanapa. Szczerze, nie chce mi się totalnie nic robić. Przyznaję się oficjalnie, mam dzisiaj totalnego lenia i jedyne właśnie, o czym marzę, to ciepły kocyk, do tego herbatka, Netflix, a wieczorem kąpiel w wannie. W ogóle nie mówiłam wam, ale w nowym mieszkaniu nie będziemy mieli wanny, więc ja jestem troszeczkę załamana, bo ja kocham się kąpać w wannie. Ja uwielbiam leżeć w takiej, wiecie, gorącej wodzie, tak co najmniej przez godzinkę, przeglądając sobie telefon, więc za wanną będę mega tęskniła, ale plus jest taki, że moi rodzice mają wannę i Karola rodzice mają wannę, więc będę jeździła do rodziców i do teściów na wannowanie. Teraz do wyprowadzki na maksa korzystam jeszcze z naszej wanny i jak teraz sobie myślę, to praktycznie codziennie biorę w niej kąpiel i do wyprowadzki raczej się to nie zmieni. No, także na dzisiaj odkładam kamerę, idę sobie chillować i spędzać ten czas z Karolem. No dzień dobry, witam was 2 dni później. Jak możecie zauważyć, razem z Karolem jesteśmy na lotnisku, bo lecimy na wakacje. Dobra, żartowałam, nie lecimy na wakacje, chociaż bardzo bym chciała.
Co ty gadasz?
Tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj w innym celu, ale o wszystkim powiem wam Karol, chociaż powiem wam, że jak patrzę na te osoby, które tutaj siedzą z walizkami, to mega im zazdroszczę.
No, ja też, poleciałoby się gdzieś, nie?
No.
Chociaż akurat dzisiaj w Polsce jest mega ciepło. Za chwilę wam pokażemy, ale zanim to, to muszę wytłumaczyć, po co Natalię i po co was zabrałem w to miejsce, a generalnie chodzi o moją jedzeniową nowość.
Tak.
W dzisiejszym odcinku nowością Natalii były lody Rafaello. Ja miałem zaplanowane coś innego, ale jest już trochę za późno, żeby przetestować to, co planowałem, więc stwierdziłem, że trochę zmienię plan, bo ostatnio, jak nagrywaliśmy film na mój kanał, który w sumie wleci dopiero w czwartek, więc jeszcze go nie widzieliście, to byłem właśnie na lotnisku i przez przypadek odkryłem rzecz która chyba oficjalnie nie była jeszcze nigdzie ogłaszana i która jest produktem influencerów.
Mhm. Tak, jeszcze go nie widzieliście. Uuu.
Moja nowość jest w lokalu One Minute na lotnisku i są to, jak widzicie, nowe lody dress code'u. Nie wiem, czy kojarzycie dresscode, czy oglądacie.
O kurde. Na pewno widzowie kojarzą.
Ale no na pewno słyszeliście o Bagim, on jest powiedzmy głową całej tej ekipy o nazwie dresscode i Natalia, oni wypuścili lody z Algidą, czaisz?
Czy one są bananowe?
Nie, <laughs> nie wiem, zaraz zobaczymy, ale byłem w szoku, jak to zobaczyłem, bo nigdzie jeszcze oni oficjalnie tego nie ogłaszali, a no przypadkiem na odcinku po prostu to odkryłem.
<laughs>
Wyszliśmy z lotniska, żeby nie nagrywać tam na przypale, mamy już tego loda, ale mam wrażenie, że on zaczyna się szybko topić.
O, ja w ogóle jestem rozczarowana, że on nie jest o smaku bananowym, przecież to byłoby zarąbiste.
No ogólnie, dla tych, którzy nie wiedzą, to dresscode to jest taka powiedzmy YouTube'owa ekipa, o której ostatnio jest dosyć głośno, głównie przez Bagiego, przez to, co on robi, ale oni jakby są postrzegani jako banany.
Tak.
Sami często z tego śmieszkują i faktycznie jakby zrobili lody bananowe, to byłby hit, ale
Jaki to jest smak w ogóle? Jabłkowy?
nie, są to lody wodne o smaku wieloowocowym tutti frutti.
Nic wow.
No właśnie, na lotnisku ten lód kosztował 5 zł, czyli w sklepie normalnym pewnie będzie kosztował 2.
<laughs> Nie no, Karol, lody już nie kosztują 2 złote.
No Natalia, lotnisko to jest...
Te czasy się skończyły.
Wiesz, ile to kosztuje Twix na tym lotnisku, jak ostatnio nagrywaliśmy?
<laughs> Nie wiem.
12 zł.
Serio?
Serio, jest taka przebitka, że nie pytaj. Ale dobra, nie ma co, otwieramy i sprawdzamy, jak to wygląda i jak to smakuje. Tak o, nie? Bym powiedział.
On jest cały wodny, czy on ma w środku taką śmietankę?
Nie, jest chyba cały wodny. Jest jednokolorowy, trochę smutno wygląda, mógłby być w panterkę, to byłby też hit.
No.
Ale w sumie ciężko byłoby go zrobić, nie?
Ciężko, no.
Jest bardzo wodny, w sensie smakuje trochę jak kaktus, mam wrażenie.
Ale szczerze, patrząc na to i porównując to do lodów Ekipy albo nawet lodów Pateca, no to nie wygląda jakby, no nie jest to nic wow.
No, trochę smutno to wygląda.
Taki zwykły lód.
Mogliby dodać cokolwiek na niego, nie? Żeby nie był taki prosty.
No, nie wiem, jakiś brokat, no zrobić banan o smaku banana, żółte i dodać brokat.
Cokolwiek.
Albo o smaku maczy. To by mi się bardziej kojarzyło z dress code'em też.
No właśnie, chociaż matcha nie każdemu smakuje, więc to byłoby ryzykowne.
No tak.
Ogólnie jest to spoko, ale wiesz, jak to smakuje, jakbyś sama sobie w domu zrobiła takiego mrożonego loda.
Okej, daj posmakować. Patrzę sobie na tego loda i on, Karol, trochę wygląda, jakby był panterkowy, zobacz. Nie wiem, czy jest to przypadek, czy po prostu tak jest.
Kurde, no są jakieś takie przebarwienia, jaśniejsze i ciemniejsze, takie plamki, ale to chyba przypadek, tak szczerze. Nie no, ogólnie w smaku jest spoko, ale...
Szczerze.
Co, zły? No zwykły trochę, nie?
Moim zdaniem wygląda trochę tak, jakby dresscode chciał na szybko loda, Algida miała już wyprodukowane i po prostu obrandowali je logiem dress code'u.
Ty, no mogło tak być.
Bagi kreuje się, że chce być top 1 influencerem i szczerze nie pasuje mi to do niego. Jest to taki zwykły lód, no porównując to do lodów innych influ, na przykład Pateca, Ekipy, Dżęziary, nawet Julki Żugaj, jak fajnie wyglądały.
No to... Tam są zawsze jakieś takie twisty, nie? A tutaj, no macie takiego zwykłego mrożonego.
No,
On jest spoko w smaku, jest dobry. No nie jest zły.
jest okej, ale spodziewałam się czegoś o wiele lepszego.
Ogólnie my lubimy dresscode, lubimy sobie ich obejrzeć, ale no faktycznie, no uczciwie trzeba powiedzieć, że z tych lodów influencerów najgorszy.
Tak, no. No jest najgorszy. No po Bagim spodziewałabym się czegoś bardziej wow.
No tak, To prawda, że może nawet nie tyle jest najgorszy, to jest po prostu najnudniejszy.
Ale wiesz, po Bagiego akcjach z moją maczą i w ogóle, no to oczekiwania są wysokie.
No niestety, sorry Bagi, fajnie, że wypuściliście lody. Naszym zdaniem trochę do dopracowania, ale no trzymamy kciuki, żeby były hitem po prostu, bo jako influ zawsze życzymy dobrze innym influencerom, ale kurde no, wypuśćcie może jakiś inny, trochę ciekawszy smak bananowy czy coś. Wtedy myślę, powinno być to jakby trochę ciekawsze. Ale żonka, dzisiaj ładnie wyglądasz. Zrób 360 dla widza. Poka tą koszulkę. <laughs> Kurde, te okulary tak mi się podobają. To w ogóle skąd ty je masz?
No. And Other Stories. Kiedyś kupiłam je za 100 zł, czy za 70? Ale fajne, nie?
Tobie tak pasują cienkie okulary, bo ty masz jeszcze te drugie grube, czarne, ale szczerze
Tak. Nawet nie może ci się nie podobają. <laughs>
przestały mi się one podobać. W sensie, jak teraz założyłaś te, to uważam, że o wiele lepiej wyglądasz w takich cienkich. Właśnie chodź, przymierzmy. Mamy je w samochodzie?
No, te stwierdziłam, chyba nie mamy.
Chyba mamy.
Chyba mam je w beci. Dobra, zaraz zobaczymy, ale stwierdziłam, że te pasują mi do stylówy. W ogóle jest dzisiaj tak ciepło, 21 stopni było po drodze, tylko strasznie wieje i przez to czuć, że no to jeszcze nie jest lato.
No to jeszcze nie jest lato, no.
Dobra, wymiana oksów.
Tak wygląda Natalia w tych, a tak wygląda w tych. Kurde, nie widać. Jest takie ostre słońce, że... Nie, dobra, też jest git.
Też jest git, nie?
No, też jest git, ale muszę w ogóle kupić więcej oksu, bo ty masz tak naprawdę teraz tylko te dwie pary.
Tak, możesz mi kupić na Wielkanoc.
No dobra, mogę.
Serio?
No, wybierz i ci kupię.
Dobra. Ale skoro testy nowości w dzisiejszym odcinku mamy odhaczone, to jedziemy na targi rzeczy ładnych. W poprzednim vlogu mówiłam wam, że w weekend w którym mieście właśnie będą te targi i razem z Karolem stwierdziliśmy, że pojedziemy, popatrzymy sobie na jakieś rzeczy i ja widziałam, że w Warszawie były donaty, te Mod Donuts, co kiedyś testowaliśmy, więc na pewno jakiegoś donata kupimy i były jadalne kwiaty. Ja bym, Karol, chciała spróbować jadalnych kwiatów.
Co? No spoko, jak będą, to możemy, ale...
No jedziemy zobaczyć.
Ale zanim jeszcze wyjedziemy, to za 20 minut postoju na lotnisku musimy zapłacić 12 zł. To jest na tym parkingu 4 zł za 10 minut. <laughs> Masakra. Mówiliśmy, Natalia, że twój lód Rafaello był drogi, nie? Ale jakby policzyć tak, paliwo, które zużyliśmy na dojazd na lotnisko, samego loda, który kosztował 5 zł i jeszcze bilecik właśnie tutaj na parkingu, no to chyba był to najdroższy wodny lód w naszym życiu, tak mi się wydaje.
No. <laughs> Po drodze na targi zaproponowałam Karolowi, żebyśmy zajechali na myjnię, bo auto jest tak usyfione, w środku jest tyle kurzów, jakichś okruszków po odcinkach, więc stwierdziłam, że jest to najwyższy czas, żeby umyć auto. Ja generalnie nienawidzę jeździć na myjnię, więc to jest w ogóle święto, że ja sama zaproponowałam Karolowi, żebyśmy tutaj przyjechali, ale stwierdziłam, że dzisiaj jest taka ładna pogoda, że będziemy mogli odkurzyć i wymyć auto w środku, stojąc na zewnątrz, bo myjnia, na której jesteśmy, ma jakby też stanowiska do odkurzania w środku hali, ale tutaj zawsze śmierdzi taką mokrą szczotą. Jest to spowodowane tym, że w środku są 4 stanowiska do mycia bezdotykowego auta i tutaj jest po prostu taka duża wilgotność, że jest taki specyficzny zapach, więc teraz właśnie jesteśmy na stanowisku do mycia, Karol idzie z zewnątrz umyć auto, a później razem bierzemy się za odkurzanie i sprzątanie całego środka. Po umyciu auta Karol stwierdził, że chce je Więc przyszliśmy tutaj, żeby wam pokazać, jak to suszenie działa, bo kiedyś już próbowaliśmy i mieliśmy wtedy awarię Mercedesa. Wszystko piszczało. Nie wiem, czy cokolwiek słychać, bo ta suszarka jest tak głośna.
Jak coś, to ja ciebie nie słyszę!
Ja ciebie też nie... Ej! Karuś! Dobra, uwaga, prezentacja z bliska.
Patrz, jak to idzie.
Jak to wygląda fajnie.
Satisfying, nie?
No, normalni ludzie w niedzielę w taką pogodę siedzą na plaży, a my co robimy? Suszymy auto. <laughs> Mega dziwne. Szczerze, zarąbista jest ta suszarka. W ogóle ile, Karol, za nią zapłaciłeś?
6 zł, a...
6 złotych?
No, a jeszcze musiałem naciskać stop, bo już za długo było.
No, ej, to jestem w szoku. Myślałam, że kosztuje to jakieś 20 albo 30 złotych, tak żeby wysuszyć całe auto, ale 6 złotych mega tanio.
Ja jestem załamany, widzowie, bo właśnie dostałem miniaturkę od miniaturkarza do filmu, który wlatuje za 3 godziny i 15 minut i mi się to nie podoba, Natalia, totalnie.
No więc widzowie, raczej nie sprzątniemy auta, wracamy do domu, bo Karol musi pobrać miniaturkę i dopiero później pojedziemy na te targi.
Nie, no to zróbmy inaczej, pojedźmy na targi, potem chwilę to obskoczymy.
No nie, bo będziesz pospieszał.
No a potem możemy nie zdążyć i będziesz zła. To ja wolę pojechać teraz, w godzinę to tam na spokojnie sobie przejść i zobaczyć, co jest spoko, a co nie.
Okej.
Wrócić do domu tak po 15, w pół do 16, no ja wtedy w półtorej godziny spróbuję to jakoś uratować.
No dobra, to jedziemy na targi, auto sprzątniemy najwyżej innym razem. Dojechaliśmy już na targi, weszliśmy od razu na taki balkonik i powiem wam, że jestem w szoku, ile tutaj jest stanowisk i ile jest ludzi. Zrobiłam sobie taką obczajkę po całej hali i chyba tych kwiatów doniczkowych jadalnych nie ma.
No nie gadaj.
Nigdzie tego nie widać, Karol.
Moim zdaniem musimy przejść, bo bardzo możliwe, że one są tam na końcu.
No musimy przejść.
Te Mod Donat w zeszłym roku, czy tam 2 lata temu jak byliśmy, ale mamy, Natalia, idealny punkt widokowy.
Wtedy ich nie widzimy.
Możemy obczaić, czy jest jakieś stoisko, do którego koniecznie chcemy pójść.
Nie wiem, tutaj jest tyle kolorowych rzeczy, że ja nie wiem, na co patrzeć.
<laughs> To trochę tak, dobra, nie ma co. Trzeba po prostu chyba to przejść.
No dobra, wyszliśmy już z targów, przeszliśmy całą halę, było mnóstwo różnych i ciekawych rzeczy, a finalnie kupiliśmy jedzenie.
Jak zwykle, my nie możemy tutaj kupić nic ładnego, tylko zawsze wychodzimy albo z jakimś donatem, albo z pastel de nata, bo w tym roku była nowość, dało się kupić takie portugalskie ciasteczka, no, pokaż, jak to wygląda.
Ciasteczka.
O tak, z maliną. Chyba w domu, co przetestujemy?
Tak? Chować z powrotem? Dobra, to chowam. Poza jedzeniem chcieliśmy też kupić coś dla Lary na święta, ale te rzeczy były albo 2+, albo już później do takich starszych dzieci, więc nic fajnego nam się nie udało znaleźć. Mi się jeszcze podobały puzzle, ale stwierdziłam, że zaraz czeka nas przeprowadzka, więc doszedłby kolejny karton do przewożenia.
No, nie mamy teraz tak naprawdę miejsca, żeby cokolwiek kupować. Taka jest prawda, że dałoby się tutaj znaleźć fajne rzeczy, ale <laughs> problem jest taki, że widzowie, no wiecie już, że tak naprawdę w tym momencie Nasze mieszkanie nie jest już nasze.
No tak. No i zaraz się przeprowadzamy. Chciałam też kupić kubki, ale szczerze nie było nic takiego wow. Te, które kupiliśmy w ostatnim vlogu, były o wiele ładniejsze niż te tutaj.
No, chociaż tak na szybko przychodziliśmy, jakbyśmy, wiesz, bardziej się skupili, to może byśmy coś znaleźli.
Ja się skupiłam na kubkach.
Okej, dobra.
Wróciliśmy już do domku i Karol tak się nie może doczekać tych słodkości, że stwierdził, że on musi przetestować jako pierwszy.
Zaczynam od tego pastel de nata, czyli tej portugalskiej przekąski. Mamy wersję z maliną w środku, więc zobaczymy.
I białą czekoladą.
Tak?
Tak.
Okej, zobaczymy, jak to będzie smakowało.
W ogóle widzowie, zapomnieliśmy wam powiedzieć, że tych jadalnych kwiatów nie było. Oczywiście przeszliśmy całą halę i nigdzie ich nie znaleźliśmy, więc trochę smuteczek, ale no może innym razem się uda przetestować jadalne kwiaty.
Dobre, ale dla mnie trochę zbyt płynne.
Okej, ja myślałam, że to będzie takie zarąbiste.
Nie no, jest to smaczne, ale ta konsystencja nie do końca mi leży, bo zobacz, to jest takie mokre, widzisz?
Mhm, widzę.
Taka woda aż. Tak pewnie ma być, może to przez tą malinę, nie? Że ona też po prostu puściła wodę.
Możliwe.
Ogólnie spoko.
Ty kiedyś jadłeś tą wersję z Lidla, nie?
Mhm.
I jak ona smakowała? Lepsza czy gorsza była Lidlowa?
Kurde, wydaje mi się, że Lidlowa była lepsza.
O, to ciekawe, chociaż w Lidlu mają przepyszne te wypieki, więc jest taka szansa.
No właśnie. Jeśli chodzi o tego donata, to wzięliśmy wersję z kremem ciasteczkowym, czyli tak naprawdę z lotusem, albo ala lotusem.
Tak. Ten smak oczywiście ja wybierałam.
No właśnie, sprawdźmy, jak to będzie się działo, to będzie mega słodkie, już to wiem.
<laughs> Wiem, dlatego wzięliśmy tylko jednego donata, bo dzisiaj w ogóle wieczorem idziemy na siłkę. Wczoraj też byliśmy, więc to, co tutaj zjemy, to spalimy wieczorem.
Suchy!
Tak?
No.
Ale ja w ogóle byłam w szoku, bo w tym roku do Mod Donutsów praktycznie w ogóle nie było kolejki.
Jak my byliśmy rok albo 2 lata temu,
To staliśmy chyba 20 minut w kolejce.
to był taki szał, że serio, oni ledwo wyrabiali, nie? Na chyba 6 osób pakowali i nie mogli wyrobić, a teraz podeszliśmy w ogóle za pierwszym razem, to nie było kolejki, za drugim były jakieś 3 osoby, ale już szał minął, nie?
No. Tak.
Taki największy.
No, może to też dlatego, że było dużo innych rzeczy do jedzenia. Były rollsy, croissanty, były te ciasteczka amerykańskie, które jedliśmy, a la crumble cookies. No było mnóstwo różnych rzeczy do jedzenia.
Kurde, dobre ciasto mają. To ciasto nie jest takie tłuste, ono jest...
Nie jest takie sztuczne, nie?
Nie jest takie sztuczne, nie jest takie tłuste, trochę zasusza, a tutaj wydaje mi się, że to przez ten smak, który wybraliśmy, ale ogólnie spoko, dobre.
Nie zjedz mi całego! Szczerze nie wiem, czy mi to będzie smakowało. Fajnie, że jest ta malina, bo przełamuje smak, ale smakuje to trochę jak ciastko z budyniem.
No, tak, właśnie.
Takim rzadkim. Faktycznie jest to chyba za rzadkie trochę.
No, wkurzająca konsystencja.
Mhm, ale w smaku jest naprawdę okej. Fajna jest też ta biała czekolada, więc Karol, musimy pojechać do Portugalii, żeby przetestować takie prawdziwe.
Koniecznie, no. No i uwaga, czas na tego donata, którego Natalia wybierała.
W porównaniu do tych biedronkowych to on jest taki ciężki, połówka jest cięższa niż tamten cały.
No. Nie no, Doti Donat z Biedry są spoko, ale no wiadomo, że są bardziej sztuczne, nie, niż to.
Pycha.
Dobry, ale suchy.
Mhm. Mhm. Ja uwielbiam Lotusa, więc dla mnie mega dobry.
Ty, poczekaj Natalia, jeszcze jedna rzecz do zrobienia w tym filmie.
Jaka?
Przypomniało mi się, że po ostatnim moim filmie została nam zdrapka za dyszkę, która jak widzicie nie jest zdrapana, więc Natix zdrapiamy u ciebie na vlogu. Jak coś wygramy, to będziemy mieli to nagrane.
Dobra, mamy już monetę, ale Karol, z racji tego, że ja mam pecha do zdrapek, to ja zdrapię pół, a ty drugie pół, dobra?
Nie no, drap całą, daj spokój, no.
Nie, no to nic nie wygramy.
Ogólnie musimy znaleźć siódemkę. Jak będzie siódemka, to znaczy, że wygrywamy przypisaną kwotę.
Na pewno siódemka?
No tak, zdrap całe pole gry, znajdź symbol 7 pod warstwą ścieralną i wygraj przypisaną do niego wygraną. Wygrane sumują się, <laughs> ale póki co nie ma co się sumować za bardzo.
Dobra, zamieniamy się.
Nie, no drap, nie, drap.
Nie, no drap ty. Nie, Karol, drap ty.
Dobra, uwaga.
Dwa ostatnie pola.
No i dupa.
W takim razie na tym kończymy ten odcinek. Niestety nie udało się nic wygrać. Nie tylko ja miałam pecha, Karol też. Wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Nara.